Jak to jest z tymi pudełkami? Czy Sony redesignowało pudełko? Chciałem sobie zmienić pudełko, to jest oklejone, wygląda to do kitu, a mi się nie chce drapać. I patrzę, i patrzę i czyścić. Patrzę, że tu jest push button i kurde jest z dwoma takimi, nie? E, wypustkami, a normalnie było raz, dwa, trzy. I te, ja się dalej tego trzymam, że z czasem one wyłamywały płytę. Po prostu wyszczerbiły w środku płytę, aż ona no, pękła i się nadawała gra na śmieci. I tak właśnie patrzę, czy w The Last of Us akurat, może to oryginalne pudełko, może nie, Sony zmieniło pudełko, design pudełka? Bo logo to się zmieniało na przestrzeni czasu. To były póź- późniejsze logo. Blu-ray disc po prostu był, tak, tak to było późniejsze. A wcześniejsze logo właśnie było tak jak Spider-Man, jak w P S trzy Fat, co nie? I pudełko odpowiadało właśnie logo temu. No ciekawe, czy to Sony zmieniło.